Myślę, że sfera biedy w Polsce zwiększy się o jakieś dwadzieścia procent w ciągu najbliższego roku. Tak?
Aż tyle?
Jestem o tym przekonany, że będziemy mieli o dwadzieścia procent wzrost ludzi, którzy żyją poniżej granicy ubóstwa. W skali tego ubóstwa, które czeka nas w perspektywie roku czy półtora, proszę mi wierzyć, nikt w Polsce nie jest w stanie sobie wyobrazić nawet.
Mam znajomą, która ma pieniążki z opieki, osiemset osiemdziesiąt złotych. Z tego musi dopłacić dwieście dwadzieścia złotych do czynszu, bo ma oczywiście ten dodatek mieszkaniowy. Z tego musi dopłacić prąd, gaz, no i tę kablówkę. I z czego ona ma, ma wyżyć?
Jadąc ostatnio ulicą Łąkową, widziałam faktycznie bardzo dużą kolejkę osób czekających na posiłek z jadłodajni i to mnie bardzo niepokoi. Wydaje mi się, że to powinno zaniepokoić także władze miasta. Wiem też z sygnałów, że w tych jadłodajniach powoli już, no już też zaczyna brakować środków. Caritas na pewno stanie na wysokości zadania, no ale to nie może być tak, że miasto non-stop przerzuca wszystkie zadania na, na, na Caritas, tak?
Panie profesorze, pan obserwuje, że tych osób o tym niższym statusie gospodarczym może przybywać i czy na przykład będzie taka sytuacja, że społecznie zachowamy się odpowiedzialnie, czyli bogatsi pomogą tym biedniejszym i się nimi zaopiekują, czy jednak takiego, takiego miłosierdzia w naszym społeczeństwie nie ma?
Nie, nie, no w skali masowej takiego zjawiska nie będzie. Po pierwsze, warstwa takich naprawdę bogatych w polskim społeczeństwie to jest półtora procenta, to jest nic nie znaczy w stosunku do całego społeczeństwa. Natomiast jest kategoria osób, która była zawsze bardzo ważna, jak chodzi o regulowanie tych wszystkich problemów społecznych, to była klasa średnia. Otóż to, co jest największym problemem w moim przekonaniu e, ostatnich e, lat i przemian, które zachodzą, to jest radykalna redukcja klasy średniej. Ta klasa powstała po dziewięćdziesiątym roku. Ona w głównej mierze to są ludzie sześćdziesiąt plus, którzy lada moment będą odchodzili z gospodarki i przewiduje po pierwsze ogromną redukcję firm, które budowała ta klasa średnia, bo te firmy sobie nie poradzą w tych warunkach. Po drugie, ta skurczona klasa średnia w rzeczywistości obciążona podatkami nie będzie w stanie wykonywać jakichś znaczących działań charytatywnych.